Karta na dziś, proszę Państwa, to Królowa Pucharów. Mamy dzisiaj sobotę, trzydziesty dzień sierpnia, kończą się wakacje i tarot namawia do udomowienia, <laughs> czyli do zajęcia się sprawami bieżącymi, rodzinnymi, takimi babskimi nawet, choć nie zawsze one dotyczą tylko i wyłącznie kobiet. Tarot mówi tak, dzisiaj wszystko to, co zrobisz dla domu, wszystko to, co zrobisz dla najbliższych, dla rodziny, przyniesie spodziewane efekty. To również karta, która namawia kobiety, które nie mają takich wielkich obowiązków rodzinnych, do tego, aby właśnie dzisiaj zrobiły sobie dzień tylko i wyłącznie dla siebie. Tak naprawdę to karta organizacji i uładzenia życia osobistego własnego i innych, czyli wokół nas robimy taką atmosferę, która pozwala nam wkroczyć w miarę spokojnie w następny miesiąc, który już za chwilę się przecież zacznie. A my się polecamy. dobra wróżba kropka p l.